W grudniu zakończyć ma się budowa mostu przez Wisłę, jaki połączy gminę Gniew z Kwidzynem. Będzie to największa konstrukcja typu extradosed, czyli łączącego ideę mostu podwieszanego i belkowego sprężonego w całej Europie. Budowa mostu wraz ze wszystkimi drogami dojazdowymi będzie kosztowała około trzysta osiemdziesiąt milionów złotych. Wszystkie koszta pokryje budżet państwa oraz Krajowy Fundusz Drogowy.
Chcę bardzo jednoznacznie powiedzieć, że budowa przebiega zgodnie z harmonogramem, a w niektórych zakresach ten harmonogram wyprzedza. I tak a propos chociażby samego ustroju nośnego, czyli mostu, pierwotny harmonogram zakładał zakończenie prac na ustroju nośnym z końcem września, a my planujemy zakończyć go z końcem sierpnia.
Cały most ma ponad osiemset metrów długości, łącznie przeprawa ze estakadami dojazdowymi praktycznie dwa kilometry. Most ma rekordową rozpiętość przęsła, dwóch przęseł, jeśli chodzi o tą konstrukcję extradosed, czyli niski pylon i praktycznie płaskie wanty, to jest dwieście cztery metry, dwa razy dwieście cztery. Oprócz tego mamy jeszcze dwa razy sto trzydzieści i dwa razy siedemdziesiąt. Beton B osiemdziesiąt, czyli to jest klasa betonu, wytrzymałość osiemdziesiąt megapaskali, niestosowana jeszcze w Polsce, na świecie też raczej rzadka. No, same wyzwania tutaj na tym moście, nowinki techniczne, także będzie to taki rodzynek na skalę polską, ale również i na europejską.
To jest, dodam, most o szerokości około szesnastu metrów, sprężany niejako na trzy sposoby, to znaczy w, wewnątrz ustroju nośnego, ale też i poprzez właśnie te wanty, które będą zwisały wkrótce już z pylonów.
Będzie szeroki ciąg pieszo-rowerowy, ponad cztery metry, umożliwiający przeprawianie się rowerzystów, pieszych na obydwa brzegi Wisły. Na pewno tutaj to ożywi ruch turystyczny, komunikację lokalną. No i dwa pasy ruchu dla samochodów, to będzie taka trasa przyspieszonego ruchu, czyli nie z jakimiś tam oszałamiającymi prędkościami, ale przyspieszony ruch, czyli bez świateł, bez kolizji. Można się będzie przeprawić od drogi pięćdziesiąt pięć krajowej do starej jedynki, czyli obecnie dziewięćdziesiąt jeden krajowej.
W ramach, w ramach tego kontraktu wykonamy blisko dwanaście kilometrów w ciągu przeprawy, siedem kilometrów ekranów akustycznych, dziewięć kilometrów dróg lokalnych i dojazdowych do przeprawy, ponadto pięć skrzyżowań Jedno rondo, dwa skrzyżowania dwupoziomowe. Także sporo jest tych prac, między innymi chociażby nawet częściowe umocnienie wałów przeciwpowodziowych.
jedenaście kilometrów drogi w sumie jest łącznie.
Otwarcie mostu to jest kwestia, która wykracza poza kompetencje generalnego wykonawcy. My odpowiadamy za zakończenie prac. Termin zakończenia to jest dziewiętnastego grudnia. Kwestie otwarcia to są zupełnie inne sprawy. To trzeba bardzo jasno rozdzielać. Ja tylko dla porównania przypomnę Państwu, że po zakończeniu budowy na tym słynnym moście we Wrocławiu wszystkie kontrole, testy ugięć, odchyleń, wahań tego mostu, bo to był most podwieszany, trwały około miesiąca.
Oprócz samych prac mostowych firma Budimex wykonuje także dziewięć kilometrów dróg dojazdowych do mostu. W gminie Gniew powstaną skrzyżowanie z drogą krajową numer dziewięćdziesiąt jeden w Jeleniu, skrzyżowanie drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt z drogami lokalnymi na trasie Jeleń, Rakowiec i Jaźwiska - Aplinki oraz skrzyżowanie drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt z drogą powiatową na terenie Jaźwiska Opalenie.